Romeo. Czemu ty jesteś Romeo? <laughs> Wyrzeknij się swego imienia. Jeśli nie możesz, ja wyrzeknę się swego. Nie wiem, coś dzieje się ze mną dziwnego. Słyszę, jak me serce bije mocno tak, kiedy myślę, że to ty i ja jesteśmy razem. Ono miota się jak w klatce ptak, gdy wyfrunąć chce jak ty, jak ja. Poczuć dotyk twój, ciepło twoich warg, pocałunków smak. Mocno przytul mnie. Bardzo tego chcę.
Skąd pomysł na to, by odegrać scenę balkonową akurat na balkonie w centrum miasta?
To jest pomysł Szekspira. On umieścił to w Weronie. Ja myślę, że nasze miasto jest tak samo piękne i tak romantyczne jak Werona, dlatego szukaliśmy balkonu i będziemy to robili rokrocznie, żeby była to kontynuacja i żebyśmy się mogli kochać, lubić, przyjaźnić i uśmiechać się do siebie, bo taki jest wizerunek Gorzowa. Dlaczego mamy tego nie pokazywać w Polsce? I życzę wszystkim wszystkiego co najpiękniejsze w dniu walentynek.